Co? Idź stąd, przy stole nie ma miejsca dla kota.
Miau, miau.
A kysz, zwierzęta nie siedzą przy stole.
Miau.
No to co będziesz jadł? Zobacz, mamy coś dla piesków, jeszcze więcej dla piesków i jeszcze dla piesków i jeszcze takie pałeczki, ale wszystko dla piesków.
Miau.
No chociaż spróbuj.
Miau, miau.
Powinno ci smakować. Zobacz. Pyszności z wołowinką. No nie wiem, to może zamówię ci pizzę? <laughs> Pierwszy raz widzę kota, który jest zadowolony z pizzy. Okej, zamówimy. A może masz ochotę na truskawki?